Jakie są objawy schizofrenii? Kto może zachorować na schizofrenię?
Pierwsza runda była.
Że moja była pierwsza runda, bo były ciosy mocniejsze, on już krwawił, był według mnie tak troszeczkę raz.
Halucynacje. Są to zaburzenia spostrzegania.
Potem ciężko dyszał, po tym strzale widziałem, ja tak samo. Druga runda, połowa, badaliśmy się, badaliśmy.
Objawy psychotyczne.
Jakby weszło mu na wątrobę, to by było koniec walki.
Chory widzi coś, czego nie ma.
Poczuł, ale go nie odcięło. Była też ta walka w parterze, gdzie był w szoku, że mnie punktował, a ja mu cały czas oddawałem.
Słyszy coś, czego nie ma.
I tobie to będę w wywiadzie mówił tam innym, że tą piętą, bo ja to ćwiczyłem z trenerami, że od razu jak rzucam, to walę nogą.
To urojenia.
Pokazałem charakter, myślę, to co ty widzisz, tam inni nie będę się chwalił, bo wszyscy mi gratulują, że jest ekipa ze mną, prawie 7 pokoi, jedziemy na melanż, ale powiedziałem, jak wygram, będzie szampan. Też go zdziwiłem tym zmianą, widziałeś, że na prawą nogę przeskakiwałem i tym prawym go punktowałem. Dostał tam z parę strzałów mocnych, chyba też jutro po twarzy będzie widać i go troszeczkę tak...
Urojenia to zaburzenia treści myślenia, fałszywe sądy, w które chory wierzy jak w prawdę.
Tylko Fideta wystrzeliłem jak z procy. Jeszcze mu kopa dałem na odchody w powietrzu, więc jestem z siebie dumny i hejterzy mogą se hejtować, ale...
Jestem śledzony. Moje myśli są nasyłane przez fale radiowe.
Wystarczy się go włączy. Widzicie, jak światełka chodzą? Że mój telefon jest na podsłuchu, bo telefon emituje jedną falę. Jak jest jedna lampka się świeci.
To mózg produkuje objawy, które odbierane są jako bardzo realne.
Pokazałem charakter, że w stójce jestem lepszy.